Czym są rzeczy nielegalne w Minecrafcie? No prawdopodobnie, nie wiem, może ukradnięcie komuś kurczaka, bo to jest coś, co właśnie widzimy na tym filmie, to znaczy minecart, który zabrał kurczaka i teraz okej, to wygląda coraz bardziej, to wygląda coraz bardziej źle. Dlaczego połowa tych kurczaków wpada do ognia, a druga połowa jedzie dalej? Okej, to też wygląda co najmniej niepokojąco, jakby nie było i myślę, że co do tego nie ma wątpliwości. Kurczak wybity w kosmos, okej, to też jest ciekawe. Okej, i kurczaki ułożone w minecartach na stosie. Słuchajcie, ja nie wiem, o co chodzi, naprawdę. Ale wiem jedno. Możecie zostawić w tym momencie łapkę w górę, a ja witam was w kolejnym odcinku Minecraft Reddit, czyli w serii, w której przeglądamy sobie internet i patrzymy, jak ludzie robią nielegalne rzeczy w Minecrafcie. No, prawdopodobnie tak, chociaż nie wiem, to się okaże w dzisiejszym odcinku. To na pewno był pierwszy film, a pierwszy film już był bardzo dziwny, więc aż boję się, co będzie dalej. Więc tak jak mówię, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i przypominam wam, filmy są codziennie, więc warto też zasubskrybować, żeby żaden film was nie przegapił. Żeby żaden film was nie przegapił. Żebyście wy nie przegapili żadnego filmu. Więc jedziemy. Ewolucja moich budowniczych skilli dwa tysiące szesnasty. Szczerze mówiąc, nie wiem, co robią tutaj te piecyki, ale wygląda to naprawdę źle. I tutaj nie wiem, dlaczego ten dom ma jedno okno, ale to okno także wygląda źle. Więc wszystko tutaj jest tragiczne, więc fajnie. Jak zrobić automatyczną farmę na iPadzie? Ej, wiecie, co to jest? To jest ten taki tablet od Apple'a i ten taki rysik, który został przyłożony, też jest od nich i właśnie on tak działa, że jak sobie go dotkniecie w jakimś miejscu ekranu, to wtedy tam się naciska. Więc już chyba wiecie, jak to zrobili. No to jest całkiem ciekawe. No na Skyblocka na pewno jest to dobry pattern. Zostawiacie sobie iPada, idziecie coś porobić, wracacie i macie kilka staków kobla. To i zrobił kraba z Armor Sandów i jest to na pewno całkiem ciekawa konstrukcja? Trudno mi powiedzieć, co to jest w sumie. Ciekawy model bardzo. Ktoś powiedział, że mój post wygląda jak anime, więc zrobiłem to. Aha, ej, to jest to samo, co widzieliśmy jakiś czas temu, czyli typ, który zrobił command blocka, dzięki któremu villager bił pillagerów właśnie w takim stylu, ale teraz jeszcze dodatkowo e, ten villager skacze jak w anime, więc e, ej, no faktycznie wygląda to jak walka z anime. To i zrobił gilotynę z Dripstone'a, to jest bardzo, bardzo, o nie. No nie, no nie mówcie, nie, nie, no, czy ja wam powiedziałem, ej, wiecie co, te wszystkie filmy z Minecrafta powinny być nielegalne, nie, to jest za mocno, okej, przepraszam was. Uratowany? Ej, na pewno myślę, że to jest animacja, bo te takie cienie są dziwne. Okej, więc Iron Golem y, rozprawił się, o nie! Czy ten Iron Golem, rozprawiając się z <laughs> zombiakiem, zabił villagera? Na to wychodzi. A to chunk Minecrafta rozłożony w blenderze, więc jakby to były chyba rudy, wszystkie bloki wyjęte z niego, a reszta to był sam stone. No całkiem ciekawe, no nie wiem, kto o to prosił, ale okej. Kiedy nie możesz obrać motywu na swoje miasto, macie Star Treka i jednocześnie <laughs> katedrę. Czy to jest katedra Notre Dame? Ten villager jest na...
Co jest? Ej, co jest? To jest mocne. Widzieliście? Typ wszedł do domku i wyszedł od razu w piekle. Ja wiem, jak to było <laughs> zrobione. To było na pewno Immersive Portals i jakby tak, to jest na pewno Immersive Portals, jak widzicie. Mocna rzecz, fajne rzeczy da się robić z tego. Ja bym bardzo chciał, żeby ktoś z was mi kiedyś wysłał mapę zrobioną właśnie na Immersive Portals. To było Immersive czy Immor... Immersive Portals. To chętnie bym ją przeszedł. Niezły słoń, którego zrobiłem. Okej, bardzo <laughs> ciekawe. Czemu on ma tutaj coś... Dobra, nie będę w to wchodził dalej. Snapshot dwadzieścia jeden W trzynaście A. Kozy zaczęły pojawiać się na świecie. Potrafią dawać mleko, jak krowy, i skakać wysoko. Oceloty spawnują się teraz naturalnie pod ziemią. Świecące squidy także się spawnują. A oceloty jakby polują na inne zwierzęta. Ej, moby też mogą zamarzać? Co jest? Okej, poprawili jakieś kopalnie. Tak naprawdę nie ma tutaj nic ciekawego. Jakieś nowe rzeczy do sprzedania mają villagerzy. No i zrobić coś świecącymi blokami. No fajnie, no. Czyli nic interesującego. Lecimy dalej. Okej, to jest minecraftowy świat, który zawiera sam siebie. Co jest faktycznie? Typ ma w domku makietę swojej bazy, która, no, jak już możemy się domyślić, prawdopodobnie występuje też w realu jakby. Czyli on wyjdzie sobie o domku i będzie realnie... Ej, co? O nie! To działa zupełnie w inną stronę. Ej, ale to jest mocne. I to jest bardzo mocne, jakby... To jest w ogóle bardzo legit. Ja nie wiem, o co chodzi. To jest tak genialne, że wytyfy. Wyobraźcie sobie taką mapę survival, w której jesteście właśnie w swoim pokoju. Możecie raz być duzi, a raz być mali. I w taki oto sposób wchodzicie do domku. To jest mega złamanie zasad i wow. No tutaj ma nawet zejście do kopalni. Może to jest jakaś mapa, która normalnie jest do grania w internecie. Robię ciasto dla mojej żony każdego roku. No to znaczy, że jesteś cukiernikiem albo piekarzem. Ej, co się dzieje? Typ zabija endermany, ale takie lagi łapie, że no wow. Długo mi się ten exp ładuje. No ale czemu on w ogóle skoczył? Halo? Halo? Prze przepraszam, ba co on zrobił? Aha, bo on opisał to w poście, że jego mózg się wyłączył na trzydzieści sekund i że wy też tak czasem macie. No ja też tak czasem mam, nie wiem czemu. Okej, Alex próbuje pocieszyć Steve'a. Zobaczmy O C B. Więc y, robi głupią minę, to na pewno nie jest pocieszające, bardziej widzę na jego ustach żenadę, ale dobra i a, i to tyle. <laughs> No to jej się nie udało chyba. O nie, i znowu post z tej samej serii, więc mamy nowy trend na Reddicie, już wiemy, jaki to jest przynajmniej. Ostatnio mieliśmy trend z torturowaniem mobów, co nie było za fajne. I teraz mamy ten sam pomysł, czyli duży domek i mały domek i to się siedzące w nieskończoność, wow, fajne. Można nawet zeskoczyć, jak widzicie, i znowu się zwiększyć i teraz wychodzi i znowu będzie w tym samym miejscu w ogóle. Damn, mocne. Dobra, teraz powiedzcie mi, jeżeli macie kumpla, który z waszym domkiem robi to, to co robicie? A. Zabijacie go. B.
Banujecie na serwerze. C. Sami wychodzicie z serwera. Ten moment, kiedy chcieliście tylko zrobić zdjęcie waszej bazy, ale no niepotrzebny <laughs> gość wszedł w kadr. To i zrobił Batmobil i w sumie faktycznie dobrze to wygląda. Dobra, <laughs> co jest z tym piglinem? Niech ktoś mi odpowie, o co chodzi, co się tu stało. Nie patrz za siebie, cokolwiek by się nie stało. Myślę, że ten typ, który rysuje te rysunki, spokojnie mógłby zrobić jakiś serial na YouTubie o Alex i Steve'ie. Zaraz, czy to, co tutaj widzimy, to jest End? Typ zmapował sto dwadzieścia pięć milionów bloków. Okej. I znalazł czterdzieści miast Endu. No to w sumie słabo trochę, ale tutaj możemy zobaczyć, jeżeli to jest wyspa i się ubija Ender Dragona, to łatwo sobie zwizualizować, jak w ogóle wygląda End. I powiem wam, że no ja nie zawsze byłem pewien, jak właśnie End wygląda. Ale wygląda spoko. Jak prawidłowo lutować desertową twierdzę? Dobra, więc typ wbija przez dach. Zacznijmy od tego, że się w ogóle nie rozejrzał. To nie jest wcale dobre. Co on? Aha, on rozwala sandstone'a, bo rozwalenie sandstone'a jest y, szybsze niż... Y, co, co jest? Zaraz, dlaczego, dlaczego typ to wysadza? Okej, typ to wysadził, ale czekajcie, czy przypadkiem jak wybucha T N T, to nie tracą się jakieś itemy ze skrzynek? Ja nie jestem pewien tego, co mówię, ale tylko mam takie wrażenie. Fajny pomysł na dość kreatywny domek. Nie mówię, że domki w skale to jest coś nowego, szczególnie nawet nie okrągłe, ale ten jakiś jest na swój sposób oryginalny nawet. Typ zrobił działającą grę arcade w Minecrafcie. Wow, i to wygląda dobrze. E, chciałem już powiedzieć, że to może być green screen, gdyby nie to, że widzę, jak on e, rusza kamerą faktycznie i nawet się to rusza. Ej, to jest dobre. E, taki trochę Flappy Bird, ale nawet w sumie nie Flappy Bird, co ja gadam. To jest typowa kopia tej gry, e, co jest na Chromie, kiedy wam padnie internet. Z tym dinozaurem. No to jest też dobry kamper. Jest tak naprawdę tutaj dużo szczegółów, że to aż niemożliwe. I jak moby Minecraftowe wyglądają w środku? A właśnie w ten sposób. Okej, typ zrobił datapaka, który po... Co? No nie, no nie, no nie mówcie, że naprawdę. Oj, sobie, sorry, odpaliłem tutaj, ale... Ej, nie, ej, nie. Słuchajcie, wyobraźcie sobie, że kiedyś by to było możliwe bez modów. No, nie byłoby możliwe, dobrze zgadliście. To jest zwykły Gravity Gun z Garry's Moda. To dobra, zanim zhejtujecie, to dobra, wiem, że z Half-Life'a, ale tak po prostu mi się powiedziało na początku, więc w Garry's Moda grałem. No i jakby ja wiem, jak jest to zrobione. Po prostu bloki, czy też moby zamieniają się w armor standy, ale też dobre jest to, że to ma normalnie swój hitbox, co nie? Czyli, że po tym można chodzić, więc no nie jest to aż takie banalne do zrobienia, jakby się mogło wydawać z drugiej strony. A propos tego, co moby mają w środku, to tu jest o wiele lepsza wizualizacja, ponieważ no wiadomo, mamy creepera, ale ma on też przy sobie T N T w środku, czyli coś, co w sumie warto by było nadmienić w poprzedniej sytuacji, że tam nie było T N T, a creeper przecież wybucha. Automatyczny gotowacz. Nie, pro... nie, o nie. Czy... nie, na, nie. Czy to jest for real? Naprawdę? Ale ja to jest, czy to jest zrobione command blokiem?
No to jest całkiem ciekawe. Jak to jest zrobione? Szkoda, że to nie pokazał w ogóle. Piękny design end portalu. No to jest całkiem dobre. To znaczy, naprawdę chyba nigdy nie widziałem, że ktoś w taki oto sposób zrobił swój end portal. Typ sprawił, że świecące squidy teraz naprawdę świecą. To znaczy one, no wiadomo, świeciły niby wcześniej, ale to nie było takie światło, jakiego można było się spodziewać. I to jest smutne, że te squidy nie mają tak mocnego światła jak tutaj, bo to by o wiele lepiej wyglądało. Wyobraźcie sobie zresztą te podwodne krainy. To taka Subnautica wtedy by była, nie? Dobra, spraw, żeby się to rozszerzało, tak? Aha, nie, sorry, sorry, spread, mi się spread, myślałem, że to chodzi o rozszerzanie jakieś, nie wiem, nie wiem, sorry, ale no tutaj macie taki poradnik na bajorku, jak to robić. Kolejna propozycja pulpitu, w tym pulpicie podoba mi się przede wszystkim to, że tutaj są item frame'y i jest Bedrock Edition, o którym gadaliśmy już, i Java Edition. Dobra, typ zrobił swój tor, tyle że ten tor różni się od reszty torów tym, że jak widzicie, ma on po prostu wytyczone granice karpetami i nie wiem, czy karpety zatrzymują łódkę, no prawdopodobnie tak, no bo zresztą w innym wypadku, nie, no muszą to zatrzymać. Ale mapa, która jest taka, jest o wiele mniej przejrzysta i szczerze mówiąc, nie wiem, nie wiem, no ciekawe, ciekawe, ale nawet, wiecie co, nawet na kartach to ja myślę, że jak są opony, to one są trochę wyższe nie bez powodu. No okej, bezpieczeństwo jedna sprawa, ale dwa, jakby trochę ściany były, no jednak, no nie wiem, nie wiem, nie podoba mi się to, szczerze mówiąc, jakby. Dziękuję, Mojang! Co się stało? Czy chodzi tutaj prawdopodobnie o wielkość, znaczy wielkość, wysokość budowania? Znaczy nie wiem, nie znam się, bo tam są w sumie stare góry, więc to jeszcze raczej nie jest nowa aktualizacja, zresztą to jest Bedrock Edition, a na Bedrock Edition chyba nie mają snapshotów, nie? Chociaż nie, no mają pewnie. Ej, co się stało? Czemu on zjadł i umarł? Dlaczego? Sekretna baza w sekretnej bazie, w środku sekretnej bazy. Okej, więc na początku widzimy domek, który jest naprawdę świetnie w środku udekorowany. Znaczy, popatrzcie, te strefy, wszystko, wow, to jest fajne. Jakby tutaj widać jego kreatywność w tworzeniu domków. A tu jesteśmy w piwnicy. Jeżeli do piwnicy, co on robi? On włożył naprawdę diamentowy miecz do piecyka i to zadziałało jako klucz. Okej, lecimy dalej. Tam jest przycisk jakiś chyba, nie? No coś tam nacisnął, więc to na pewno był przycisk. Ustawia teraz item frame'y w odpowiedniej pozycji. Idzie do kolejnego pomieszczenia i tutaj też będzie przejście do następnego prawdopodobnie. Bierze butelkę i musi tą butelką pewnie otworzyć przejście dalej. Okej, skacze niżej i jest tutaj w kolejnym pomieszczeniu, w którym są też shulker boxy w ogóle. Nie wiem, czy to jest element kosmetyczny, czy... Ej, dobra, tutaj są więzione wieśniaki. Im niżej, tym bardziej się robi jakoś, nie wiem, zaawansowanie. No te mechanizmy, te ściany, wszystko te przejścia. Tu jest bardzo futurystycznie na dole generalnie. I to już jest chyba ta cała baza. To znaczy, jeden pokój to była farma, drugi pokój to mamy... Uuu, armor stand, które fajnie wyskakują swoją drogą. Czy coś tutaj jeszcze jest? Bo widzę, że on ma na boki jakieś dekoracje, tam są chyba jakieś akwaria, tak tylko po prostu chyba dla efektu. A te drzwi są bajeranckie, ale nie wiem, czy na pewno chciałoby mi się przez nie przejść za każdym razem. Znaczy, wiecie co, jedna sprawa, że one wiadomo się muszą otworzyć, ale dwa, ten slime by mnie zawsze wkurzał w tej podłodze. I tutaj mamy w ogóle, wow, totalne przygotowanie na wyjście do Netheru, bo od razu jak widzicie zostały potki, podejrzewam, że to były potki odporności na ogień oraz złote rzeczy, które pewnie, e, tak, mają go chronić przed piglinami, a jednocześnie otworzył się portal. Generalnie super, jakby wow, ten ostatni pokój na mnie zrobił największe wrażenie. Wiecie co, całkiem ciekawe jest to, że Mojang faktycznie wyszedł teraz z takich rud i zawsze jak będziemy coś rozkopywać, to będziemy mieli coś pomiędzy, czyli no wiecie, na przykład nie wypadnie nam ze złota złoto w bloku, tylko tak zwane surowe złoto, albo na przykład surowy koper, tak jak tutaj. Czy mi się to podoba? No chyba nie robi mi to zbyt dużej różnicy. Może być, no. Nie miałem pojęcia, że to jest rzecz. O co chodzi? Aha, że... Ej, co? Ej, co? To naprawdę tak działa? Ej, całkiem spoko. W sumie faktycznie chyba coś widziałem kiedyś podobnego, ale nie wiem, czy to jest, to jest chyba normalna funkcja w Minecrafcie, nie mam takie wrażenie. Chyba tak. Sprawiłem, że Enderman buduje szybciej, ale co buduje tak właściwie? Wow! Nie wiem, co buduje, ale naprawdę, no robi to szybko, tak jak autor nas zapewniał. I on to robi, zobaczcie w jaki sposób w ogóle. Tam można w tle usłyszeć dźwięki strzału, więc podejrzewam, że jego teleportacje są spowodowane tym właśnie, że strzały do niego z, strzelają. Całkiem śmieszne, w jaki sposób trzeba myśleć, programując coś w Minecrafcie. Ale co on tutaj w ogóle wybuduje, bo nie rozumiem, po prostu płaską ścianę, okej. Myślałem, że czymś więcej się tutaj autor pochwali. Nie, żebym sam zrobił coś lepszego. A tutaj mamy pięćset dwanaście beaconów i to każdy w innym kolorze. Jak widzicie, są tutaj po prostu przemieszane e, szkła, które dają inne odcienie i to jest spoko w ogóle, że Minecraft niby jest prosty, ale z drugiej strony nawet takie proste rzeczy jak kolor beaconu potrafi mieć dużo, dużo swoich wariantów. Ktoś by się zapytał, no po co? Przecież i tak mamy kilka kolorów na przykład okien, ale, ale jest, działa. Po prostu to, co potrzebowałem. O co chodzi? Na górze, ja, jak on w ogóle wylatuje z swojej bazy. Okej, uuu, ale to musiało boleć naprawdę, ten spadający creeper. No, no, popatrzcie, że sobie ktoś narysował obraz z Minecrafta w prawdziwym życiu, to jeszcze te takie kwiatuszki przyozdobił, no proszę bardzo, no klasa. Gradient Tower. Ma to coś w sumie w sobie. That one kid in dodgeball. O co chodzi? Czy to będzie jakiś mem? Mam takie wrażenie. Chyba że jakaś mingierka to będzie. Bo to wygląda, jakby to miał do niego strzelać, a on by miał... Aha, nie, nie wiem co, co jest. Aha, rozumiem. To jest nawiązanie do tych typów, którzy z bijaka są niezniszczalni. Okej, to ma dużo sensu. Co to znaczy? Jeżeli twoje... Co? Co? I... Co znaczy I R L? Co jest I R L? Czy to się mi powie? Dlaczego on nie wskoczy do wody? Czemu on się dał... Nie, on się nie spalił. Okej, więc przeżył to. Oj, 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 oj. Work in progress, czyli jeszcze jest to niedokończone, ale jest to Survival Kingdom, jak nazywa to autor. Wow, no jest to po prostu całkiem spory, no jest to po prostu całkiem spore miasteczko. No, znaczy, no nie przesadzajmy z wielkością, ale jak na jedną osobę i na e, stopień detali, to naprawdę jest to takie, no, no, No miasteczko, no. Ale fajne miasteczko. Z fajnym zamkiem jeszcze na górze. Jakby jest to troszkę pusto momentami, ale no jak autor napisał, work in progress. Generalnie wow, fantastyczne. Zaprogramowałem blok ze zmieniającymi się kolorami. Okej, to wygląda spoko. Chyba wam kiedyś już mówiłem historię o lampce i właśnie bloku redstone'a. Kiedyś chcieliśmy iść z kumplami do lasu w środku nocy, właśnie z jednym blokiem redstone'a, ale to światełko było takie słabe, że jak już staliśmy gdzieś na polanie, gdzieś daleko od domu, stojąc przed wejściem do wielkiego mrocznego lasu, to tak patrzymy na tą lampkę, patrzymy na ten las i stwierdziliśmy, że ta lampka nam nic nie da. Andezyt Full H D. Teraz mniej więcej można zrozumieć, o co im chodziło. I to jest w ogóle niesamowite, że ktoś patrząc na ten blok andezytu, który wyglądał no słabo, no bo to wiadomo, to piksele są, tak dobrze był w stanie sobie to zwizualizować. Wow. Czy to jest satysfakcjonujące? No byłoby, gdyby to nie była noc. Dlaczego to rzucił film z czegoś takiego w nocy w ogóle? Przecież prawie nic nie widać. Co jest? Dobra, typ chodzi sobie po kopalni. Nagle okazuje się, że są dwa creepery, trzeci creeper, za nim, e, okej, czwarty creeper. Czy jeszcze będzie piąty od tyłu, czy tylko mi się wydaje? Ale no typ co jak co poradził sobie z tymi czterema creeperami i zrobił to w całkiem kozackim stylu. No to było kilka na pewno stresujących sekund dla niego w jego życiu. Iluzja strasznych oczu, czyli oczy, które po prostu was obserwują. O nie, dlaczego ktoś coś takiego zrobił? To wszystko to tylko perspektywa, te bloki tam stoją w miejscu. Chyba. Co? Albo i nie, no to musi być perspektywa. To jest perspektywa na pewno. Naprawdę mały zamek. E, mały zamek dla żołnierzyków z gliny chyba. No nie mówcie, że on naprawdę... A nie, już myślałem, że rzucił to samo, tylko że w dzień. To nie jest co prawda to samo, ale dalej jest to bardzo podobny efekt. Jest to satysfakcjonujące, teraz już mogę powiedzieć, że tak. Słuchajcie, to jest złe. Tego nie powinniśmy widzieć. Wielka kostka Rubika. No spoko. Minecraft, ale w cube. Okej. K F C i ta przepala... To, to też jest za mocne. Przyszedłem Minecraftu używając tylko tableta do rysowania. Dobra, jakby... Słuchaj gościu, to nie jest wyczyn. Chociaż w sumie, dobra, nie, cofam, bo teraz sobie przypomniałem, że kiedyś chyba spróbowałem grać na tablecie w Minecrafta i wcale nie było tak łatwo, jak wam się może wydawać. Uuu, to wygląda spoko, bo to jest y, odkopany prawdopodobnie monument, który jeszcze został chyba zmieniony w inny kolor bloków. Dodana została taka smuga, taki wiecie, taki dym jakby, ale jest to zrobione tylko i wyłącznie szkłami i te szkła też niebieskie dookoła trzymające wody, fajne. Ghast, ale w kogoś dziwnej wersji. Okej, Iron Golem, który się obraca. No, no fajnie, no super, fajnie. Typ zrobił <laughs> zardzewiały osiemdziesiąt osiem ze Star Warsów. Ej, ale to naprawdę wygląda jak osiemdziesiąt osiem. Dobra, y, typ bierze sobie elytrę, tylko powiedzcie mi, czemu on tą elytrę wziął już, aha, enchantowaną, dlatego, że on nie jest w endzie, tylko już na swoim świecie. Okej, czyli typ nie wziął z endu tylko elytry, ale wziął cały statek. I tak właśnie trzeba żyć. Więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, zanim wyjdziecie z tego filmu, okej? Łapka w górę. Ty, jak wyjdziesz bez łapki w górę, nie wychodź bez łapki w górę!